Witam serdecznie w pasiece. Minęło dwa miesiące od dnia, kiedy zacząłem jakby działać przeciwko grzybicy wapiennej w tym ulu. Może się tu coś zmieniło, bo zmieniłem daszek, ten gór, te górne ramki, które przeniosłem, przeniosłem z gniazda, po wygryzieniu się czerwiu zlikwidowałem, a dałem dwa korpusy półramek do osuszenia. No i ciekawy jestem sam rezultatu, jak to wygląda. Powiem, że jakby zabieg, jaki planowałem, można tak powiedzieć, taki i zastosowałem, czyli wymieniłem wszystkie ramki na nowe, jedną dołożyłem z czerwiem, bo te trzy ramki, które tam na filmie już były odbudowane i nawet były jajeczka, pszczoły jakby zignorowały i nie chciały za bardzo ciągnąć tych nowych ramek z tym, z węzą. Matka gdzieś tam łaziła, nie wiadomo gdzie, po prostu tak to wszystko było dziwne i postanowiłem jedną węzę wziąć, a dać im ramkę z czerwiem, tylko z ula innego, nie z tego, żeby nie było już tam tych różnych przetrwalników tej choroby, nie? No i minęło dwa miesiące, myślałem, że wcześniej to nagram, ale, ale dzisiaj jest czternastego lipca, więc dwa miesiące minęły. No, coś tutaj po, poosuszały, coś tu poosuszały, dobra. To na tym nie będziemy się skupiać, ściągniemy te dwa, troszkę ich trzeba podymić. Jest już, jest już. Matki nie wymieniłem. Przypomnę jeszcze, co planowałem i co zrobiłem, czyli oprócz wymiany ramek na czystą węzę, opryskałem zielem jaskółczym, no, czyli tam na dwieście gram ziela, nie, przepraszam, sto gram ziela na dwa litry wody. Tak zaparzyłem. No to dopro-, doprowadziłem do zagotowania się i tak się to zaparzyło. Wyłączyłem na gazie. I tak mniej więcej to yy, yy, zrobiłem i opryskałem pszczoły. Jeśli dobrze pamiętam, to dwa razy opryskałem, ale już dobrze nie pamiętam.
Dobra, to jest praktycznie pusty korpus, bo, bo on był do osuszenia, a w tym a ten korpus był dodany trochę wcześniej, no bo po prostu jednak ta pszczoła jak się wygryzła, to było im tam dość ciasno. No i co tu jest? No troszkę miodku jest. Troszkę miodku jest. No tak środkiem, nie wiem, czy to będzie widać na, na kamerze, tak środkiem jest miodek. Czyli można tak powiedzieć, nie głodują. W lipcu, po lipie to praktycznie tutaj nie ma nic do zbierania w naszym regionie. To, to jest dobrze, że, że nie głodują, że mają co jeść. Dobra, no tak. Czuć, że może ze dwa kilo e, tego e, pokarmu jest. Czyli niewiele. Żelazny zapas, żelazny zapas e, pokarmu powinien być dużo większy. Dobra. No, to są te trzy. Potem podokładałem nowe, te z węzą, a ta była y, dołożona y, z tym, z czerwiem e, z innego ula. I od, od stąd zaczniemy. Popatrzymy, co tu widać. No, pszczoła wisi pod ramką, czyli e, ramka, ramka pusta. Ani pokarmu, ani czerwiu. No, widać, że będzie potrzebować rodzina podkarmiania. Tak, tylko w którym momencie zajrzymy na dennicę, ale to może troszkę później. Dobra. Patrzymy dalej. Patrzymy dalej. O, proszę bardzo. Ramka praktycznie nieodbudowana. Węza. Nie wiem, dlaczego takie yy, yy, złe nastawienie do pracy te pszczoły mają. Ta trochę lepiej odbudowana, ale o, tu odciągnięta. No ta tego, ale nie ma nic. Dobra, to już jest trzecia. Dalej idziemy. Czwarta ramka. Czwarta ramka. Jest odbudowana, ale na niej nie ma nic. Chyba one, yy, trzeba powiedzieć, że chyba już głodują. Chociaż troszkę tam tego miodku jest yy, w tych ramkach, to no, tak wygląda w sumie już piąta ramka. Tak wygląda.
Tak wygląda. Ale tak wygląda, jakby matka naczerwiła i przestała czerwić. Patrzę na dno, na dnie, na dennicy raczej pusto. Inna sprawa, że dzisiaj był taki dość upalny dzień. Gorąco było i one tam na dole siedzą. Trochę na wylotku wiszą. Ale tam mało, nie? Ale na innych to lepiej widać. Tak. Tu wygryziona pszczoła. Czy są jajeczka? Są. Są jajeczka. Widzicie, yy, zawęziły sobie gniazdo do siedmiu, sześciu ramek praktycznie. I tu już pewnie, yy, nie wiem, ze dwa, ze dwa pokolenia się wygryzły pszczół, a trzecie składa jajka. O, jest matka. To jest ta matka, która była. I ja ją w międzyczasie oznakowałem, bo chciałem wiedzieć, że to jest ta. No i tu jest czerw, tu są larwy, yy, yy, jajeczka, czyli, czyli czerwi, ale słabiutko. No trzeba karmić ją, jest tą rodzinę, jest pusto. Jest pusto. Żeby one, one, yy. No i następny wygryziony i wygryzający się czerw. I kolejna. E, jakieś tu dziury są w tym czerwiu, nie? E, czy to grzybica? No pszczoły jest dużo. To nie jest tak, że ta, ta grzybica jakoś tak silno z, z, zdziesiątkowała tą rodzinę. Ale rozszczelony czerw. No właśnie, czy to wina matki, czy wina po prostu, czy wina choroby. I ostatnia ramka z tej strony. Też tu coś wygryzł, wygryzł się czerw. No, krót, krótko mówiąc, czerwiu się dość dużo wygryzło, pszczoły się dużo wygryzło. No i ten czerw tutaj niewygryziony mimo wszystko, o, widać, nie, że jednak to nie jest taki zwarty w każdej komórce czerw. Okej. Nie będę przekładał, przesuwał w zasadzie tą ramkę.
Chciałbym może coś tu zrobić jednak do środka może dać. Będę ich karmił, to może odbudują te dwie węzy. Ale musiałyby mieć ich bardziej w środku. Bardziej w środku. Dobra, to to dam tu. To dam tu. A tu wyciągnę dwie ramki te takie nieodbudowane i wstawię je w środek. Tak, może jedną tu. Matka była chyba na tej, a drugą tu tak. A tu jest jeszcze za... O, okej. Okay. Co jest na dennicy? Na dennicy jest pszczoły dużo, ale jest czysto. I zrobię jeszcze taki zabieg. Nie ma, nie ma żadnych tych yy, larw zasuszonych przez grzybicę. Zrobię jeszcze taki zabieg, jak będę karmił, żeby one nosiły do gniazda to, ten, to pół korpus podstawię na, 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 na spód. Tutaj dam, tutaj dam kratę odgrodową, a korpus dam tak. O, a tu przyniosę podkarmiaczkę. Jeszcze wytrząsnę te pszczoły z tego górnego, co osuszyły. A tu dam podkarmiaczkę, niech noszą nie do korpusu. Tam coś tam mają w korpusie niewiele, to mówię tam, że z kilo dwa pokarmu. W tym, w, w korpusie gniazdowym nie mają nic. Kładę podkarmiaczkę i karmię. E, czy, yy, że tak powiem, całkowicie Została ta rodzina wyleczona z grzybicy? Nie wiem, bo grzybicy nie widać, ale to, co widać na ramkach, na e, czerwiu, e, może świadczyć, że jednak niektóre larwy były wyrzucone, zaschnięte. Chociaż w ramce nie widać tego, ani w ramce, ani na dennicy. Ale jak jest ich niewiele, to pewnie one sobie potrafią to wynieść przez wylotek, a nie tego. Tu jeszcze, aha, tu jest jeszcze, miałem taką wstawkę, wstawkę pod siatką, no to tutaj nie ma też tych. No także, czy jaskółcze ziele pomaga w leczeniu grzybicy? No będziemy może jeszcze obserwować, zobaczymy, jak ta rodzina przezimuje. Ja ją teraz już zacznę karmić w zasadzie, ją dobrze podkarmię, żeby tego, jeszcze muszę ją przeleczyć. Wiadomo, na warozę. Najpierw ją dobrze podkarmię, potem jak już matka dobrze zacznie czerwić, to może zastosuję jakiś kwas mrówkowy, a potem może jeszcze jakieś, jakieś inne zabiegi. No i w zasadzie jeżeli grzybica, jakby nie będzie nawrotu grzybicy, to rodzina powinna spokojnie przezimować, jeśli ją waroza oczywiście nie zeżre, więc trzeba będzie o to zadbać. No to tyle, to sami możecie jakby decydować, czy, czy taki sposób działania jest dobry, czy nie. Ja spróbowałem. Powiem tak, że to jedyna rodzina, która była tak mocno zainfekowana. Jeszcze w drugiej miałem troszkę, troszkę, ale dużo, chyba dużo mniej. Eee, I tam też, ale tam nie wymieniałem wszystkich ramek, ale tak jakby dość szybko ustąpiła ta grzybica. A ogólnie w innych ulach może pojedyncze gdzieś się tam trafiają, bo to jednak myślę, że to yy, nie da się uniknąć tego, ale to jakieś tam pojedyncze larwy yy, w niektórych ulach można było zauważyć jeszcze. Ale ogólnie, ogólnie nie ma jakby w pasiece tej grzybicy. No to tyle. Dziękuję za oglądanie i, i do zobaczenia.